Wujek Holmes dokonał zemsty w imieniu moich rodziców. Przyszłam na świat, kiedy moi rodzice byli bardzo młodzi. Nie byli już nastolatkami, ale ledwo przekroczyli ten przedział wiekowy. Poznali się na studiach i wtedy też moja mama zaszła w ciążę. Kiedy rodzice chodzili na zajęcia, ja przeważnie zostawałam pod opieką dziadków. Cała rodzina mieszkała w tej samej okolicy, całkiem blisko uczelni. Moi rodzice wciąż byli młodzi i od czasu do czasu lubili wyjść gdzieś z przyjaciółmi. Kiedy doszło do opisywanej sytuacji, miałam kilka lat. Tamtego wieczoru postanowili pójść do baru, w którym jakiś pijany facet obmacywał moją mamę. Facet w ogóle nie przyjmował odmowy, przez co tata musiał interweniować. Pół godziny później cała sytuacja poszła w zapomnienie, a przynajmniej tak się wydawało. Grała głośna muzyka, a bar był zatłoczony. Gdy nagle ktoś uderzył mojego ojca pustym szklanym dzbanem w twarz. Tata zaczął obficie krwawić i osunął się na ziemię, ale w całym tym ścisku i półmroku nikt nie widział sprawcy. Ojciec trafił do szpitala. Miał złamany nos i ciężki wstrząs mózgu. On również nie widział, kto go zaatakował, a poza tym uderzenie i alkohol znacząco wpłynęły na jego pamięć. Oczywiście wzięli pod uwagę faceta, który nękał moją mamę, ale go nie znali ani nie widzieli go nigdzie aż do tamtego wieczoru. Nie mówiąc już o posiadaniu jakichkolwiek dowodów. Wnieśli więc oskarżenie przeciwko nieznanemu sprawcy, ale nic więcej nie mogli zrobić. Jednakże kilka dni później ten szmaciarz, który obmacywał moją mamę, podszedł do niej na kampusie. Okazało się, że studiował na tej samej uczelni co rodzice. Zrobił kilka dwuznacznych komentarzy i nie pozostawił żadnych wątpliwości, że to on uderzył mojego tatę w twarz. Śmieć miał czelność grozić mojej mamie, że następnym razem ojciec powinien uważać na maniery. Twierdził, że przecież niewinny dotyk jeszcze nikogo nie skrzywdził i nie rozumie, o co ta cała afera. Na koniec uznał, że jeśli będzie chciał, to zrobi to jeszcze raz, a może nawet więcej, i odszedł w siną dal. Mama była przerażona do szpiku kości. Wróciła do domu i powiedziała o wszystkim moim dziadkom, tacie i jego rodzicom. Niestety nikt nie mógł nic zrobić. Było to słowo przeciwko słowu i nawet nie znali imienia tamtego faceta. Mama bardzo dużo wtedy płakała i nie wiedziała, co począć. Bała się chodzić na zajęcia lub wychodzić samej z domu. Szczerze mówiąc, bardzo słabo pamiętam ten okres. Byłam tylko małym dzieckiem. Kojarzę jedynie pobyt taty w szpitalu, jego złamany nos oraz to, że mama chodziła zapłakana. Ojciec był oczywiście tak samo zły i upokorzony jak matka. Nikt nie wiedział, co robić i wszyscy obchodzili się ze sobą jak z jajkiem. Właśnie wtedy na scenę wkroczył mój wujek. Jest on bratem mamy i mieszkał po drugiej stronie kraju.
Pracował jako prywatny detektyw i oczywiście dowiedział się o wszystkim jako ostatni. Jednakże gdy usłyszał, że ktoś groził jego młodszej siostrze, momentalnie wsiadł w samochód i przyjechał. Po wysłuchaniu pełnej historii wujek wiedział, że ciężko będzie oskarżyć faceta o nękanie, napaść lub groźby, nie mając żadnych dowodów. Nie zamierzał się jednak poddawać i kazał mamie wskazać mężczyznę na kampusie. Znalezienie go zajęło kilka dni, ale potem wujek zaczął realizować swój plan. Stalkował tego gnoja przez kilka tygodni i poświęcił chorobowe oraz urlop, aby dowiedzieć się o nim wszystkiego. Podszedł nawet do niego w innym barze i został jego kompanem od kieliszka. Po tym czasie udało mu się dowiedzieć o wszystkich przejawach nielegalnego zachowania. W grę wchodziło posiadanie, zażywanie i dystrybucja narkotyków, kradzież oraz kilka innych wykroczeń. Tyle wystarczyło, żeby wujek mógł z łatwością posłać go do paki. Z tym, że chciał on, aby gnojek poszedł siedzieć za molestowanie mojej mamy i zrobienie krzywdy tacie. Pewnej nocy podczas picia ze swoim nowym kumplem wujek upił tego idiotę i zaciągnął go do pokoju motelowego. Na miejscu zmusił go, żeby przyznał się do wszystkiego na nagraniu. Facet wyliczał nielegalne rzeczy, których się dopuścił, a wujek przytakiwał i również udawał zbira. W końcu dupek zaczął opowiadać o tym, jak obmacywał jakąś laskę i przywalił jej fagasowi dzbanem piwa. W moim kraju nagrywanie kogoś potajemnie jest oczywiście nielegalne. Jeśli robi to policja, takie nagranie nie może zostać wykorzystane w sądzie. Jednakże mój wujek wiedział o tym wszystkim, ponieważ był detektywem. Paradoksalnie sytuacja była rozpatrywana inaczej, jeśli w grę wchodziło nie tylko audio, ale również wideo. A tak się składa, że wuja kazał dupkowi przyznać się do wszystkiego przed kamerą. Następnego dnia zgłosił się na komisariat z całym zebranym materiałem dowodowym. Potajemne nagrywanie ludzi nadal było przestępstwem, ale wideo mogło zostać użyte jako dowód w sądzie, ponieważ wujek nie był powiązany z policją ani żadną inną agencją rządową. Po zakończeniu procesu karnego i cywilnego dupek dostał sześć lat więzienia oraz musiał zapłacić rodzicom odszkodowanie. Wujek musiał zapłacić grzywnę w wysokości dwóch tysięcy dolarów, ale zawsze powtarza, że to dobrze wydane pieniądze. Moja niepełnosprytna współlokatorka dostała nauczkę. Stało się to podczas mojego drugiego semestru w akademiku na moim kampusie uniwersyteckim. Poznałam moją współlokatorkę na orientacji i od razu mogłam powiedzieć, że będzie prawdziwym wrzodem na tyłku. Niestety miałam rację, dlatego planowałam zmienić pokój w następnym semestrze, żeby być bliżej przyjaciół. Na naszym kampusie za posiłki trzeba było płacić legitymacją studencką, do której przypisana była określona kwota pieniędzy na semestr. Można było również skorzystać z aplikacji, w której trzeba było wpisać imię i nazwisko oraz odpowiednie dane, co ułatwiało płacenie.
Wszystko musiało się jednak zgadzać, aby ten sposób zadziałał. Wszelkie fundusze z semestru jesiennego przechodziły na wiosenny, ale pod koniec roku wygasały. Z tego powodu i dlatego, że jadłam tylko raz lub dwa dziennie, miałam mnóstwo oszczędności na karcie, w przeciwieństwie do mojej współlokatorki. Zaproponowałam więc, że od czasu do czasu zapłacę za niektóre jej posiłki w zamian za to, że będzie je dla nas odbierać. Wiązało się to z tym, że dwa razy osobiście użyła mojej karty, a potem ją zwróciła. Pewnego dnia zauważyłam, że naliczano mi płatności nawet wtedy, gdy nie zamawiałam jedzenia. Oznaczało to, że ktoś, ciekawe kto, musiał albo ukraść moją legitymację, którą miałam cały czas przy sobie, albo podszywał się pode mnie w aplikacji. Podobne zachowania nie były tolerowane na kampusie, a ja nie potrzebowałam dużo czasu, żeby połączyć kropki. Byłam wkurzona i początkowo zamierzałam porozmawiać z moją współlokatorką, ale zamiast tego postanowiłam opracować plan zemsty. Tego samego dnia poszłam i poprosiłam o drugą legitymację do wykorzystania na później. Zapłaciłam za nią dwadzieścia pięć dolców. Musiałam poczekać kilkanaście dni, dlatego pozwoliłam jej korzystać z mojej karty przez ponad dwa tygodnie. W ogóle się z tym nie kryła, zamawiała jedzenie dla siebie i swoich kumpli, a następnie przychodziła z nimi do akademika, żeby zjeść. W tym czasie ja robiłam zrzuty ekranu i wysyłałam maile do zespołu wsparcia aplikacji. Pisałam im o naliczanych opłatach, ale wiedziałam, że nic to nie da, dopóki nie skontaktuję się z kimś osobiście. Któregoś dnia sytuacja sięgnęła zenitu. Z racji, że karta umożliwia zakup artykułów spożywczych, moja cudowna współlokatorka postanowiła kupić alkohol. Normalnie byłby to problem, ale mam skończone dwadzieścia jeden lat. Tego samego nie można powiedzieć o niej. Nie wiedziałam, jak to zrobiła, ale tego właśnie potrzebowałam, żeby wprowadzić mój plan w życie. Przybrałam najsmutniejszy wyraz twarzy, na jaki było mnie stać, i skontaktowałam się z kierownikiem kampusu oraz przewodniczącym akademika. Opowiedziałam im o opłatach, podsunęłam kilka wskazówek, kto mógł za tym stać i wspomniałam o nowej legitymacji. Następnie zapytałam, co powinnam dalej zrobić. Powiedziano mi, żebym zamówiła nową kartę, a gdy już ją dostanę, dezaktywowała obecną legitymację i korzystała tylko z nowej. W ten sposób saldo starego konta wynosiło zero, a ja miałam dostać powiadomienie przy kolejnej próbie zrobienia zakupów. Na koniec dodali, że odwiedzą nasz akademik, aby porozmawiać z moją współlokatorką. Zgodziłam się i czekałam. Dzień wcześniej wysłali mi maila z potwierdzeniem, że zjawią się nazajutrz, a ja postanowiłam dolać oliwy do ognia.
Moja współlokatorka akurat jęczała, że nie ma kasy na jedzenie. Powiedziałam jej, że chciałabym pomóc, ale kończą mi się fundusze. Zaśmiała się tylko i wyszła z pokoju prawdopodobnie po to, żeby użyć mojej starej legitymacji. Dezaktywowałam swoją pierwszą kartę zaraz po jej wyjściu i niedługo potem dostałam powiadomienie, że ktoś skorzystał z moich starych danych. Jednakże tym razem musiała się nieźle zdziwić, kiedy próbowała postawić żarcie kolegom, ale płatność została odrzucona. Wezwano ochronę akademika i odeskortowano ją z powrotem do naszego pokoju. Przyprowadzono ją niemalże idealnie na spotkanie z przewodniczącymi. Była cholernie przerażona, gdy wparowali do środka z zamiarem przeszukania jej rzeczy. Na jej telefonie, wciąż zalogowanym do aplikacji, znajdowały się moje wszystkie dane identyfikacyjne. Do tego w jej szafie znajdowała się do połowy pełna butelka taniej wódki. Tej samej, której potwierdzenie zakupu znajdowało się w mojej galerii w telefonie. Koniec końców została zmuszona, żeby zwrócić mi wszystkie wykorzystane środki w gotówce. Zgłoszono ją za picie alkoholu, co wiązało się z zawieszeniem w prawach ucznia na co najmniej rok i dorobiła się kradzieży tożsamości w kartotece, za co również mogłam ją oskarżyć poza szkołą. Do końca semestru i przez początek następnego miałam cały pokój dla siebie. Wszystko przez to, że nie był on dostępny dla nowych uczniów. Jej rodzice oddali mi wszystkie pieniądze i byli tak zawstydzeni całą sytuacją, że wylewnie mnie przeprosili. Kiedy dziewczyna w końcu wróciła do akademika, nikt nie chciał z nią mieszkać. Każdy bał się, że może ukraść jego legitymację. Wydaje mi się, że finalnie wynajęła mieszkanie poza kampusem.
Zostaw subika, mordeczko.